It's alright, you're ready for the night of your life. Stop.
Siemanko, z tej strony Matecki dwa trzy, a to kolejny odcinek serii Hero Zero, drugi sezon. Dokładnie, drugi sezon. Wiem, że trochę krótko było, ale drugi sezon. Yy, zrobię od nowa. Yy, stworzymy taką samą postać, jak ja mam na naszym P L trzy. Oczywiście tamten, w tamtym koncie też będziemy jeszcze aktywni. Nie powiem, że nie będziemy. Czemu mieliśmy nie być? Trochę ten nohal trzeba, no nie, dokształcić. No tak przyjaźnie trochę. Yy, no to nazywamy się oczywiście po swojemu. A, jeszcze hasełko. Oczywiście. Yy, stworzyliśmy konto. Narodził się nowy bohater. Witaj, Matecki dwa trzy. Całkiem nieźle wyglądasz, ale tak yy, i tak bez kostiumu, bez gadżetów, bez super siły. No dobrze, zobaczymy, co potrafisz. Niech przemówi czyny. No to tutaj mamy. Hammerfell to był kiedyś przedmieście, o, przedmieściem. Jak to obrazka. No to no właśnie, no takie bzdety, nie będę tego czytał. Sobie sami przeczytacie, jak zaczniecie grać w tą grę. Yy, to jest mój P L trzy, już wiecie jak wygląda. Ale to, to koniec drugi sezon, więc zaczynamy od nowa, nie będziemy tam. Tylko będę tylko włączał na misję tam czasami. Ale dobra, zajmij się drugim sezonem. Eee, okej. Okay. Nie będę marnował oponek, bo chcę tutaj mieć dużo oponek. Wtedy zrobiłem wielki błąd. Gramy na P L jeden. Oczywiście P L jeden. Yy, no to tutaj już się ładuje. <clears throat> Czy coś się ładuje? Zaraz powinno być. Yy, dobrze. No to trochę czekam. Yy, tutaj nie mogę nic na razie robić. Tutaj chcę. Co jeszcze oznaką? Proszę lajki. Drugi sezon już jest. Eee, Hero Zero, fajnie. Mm, super. <clears throat> No to tyle. I właśnie tutaj muzyczka najlepszego końca. Skończyliśmy. Drugi level. Damy sobie to i to. Może weźmiemy sobie to.
Maseczkę. To mogłem wziąć, bo to daje obrażenia, ale no co. Zaatakujemy tego słabiaka. Mm. O, kurczę, przegraliśmy. No cóż, mówi się, co z tego. No i mamy kasę, kasiorkę. Yy, możemy sobie tutaj... Nie starczy kasy. Może kupimy sobie ten szlafroczek, tylko zobaczymy, czy to... Ale wolę to sobie dokupić. Tutaj mi da kasę. No pięknie. Yy, to mi da... I teraz zaraz będę miał coś. I proszę bardzo, jedna pytaneczka dla mnie. Yy, nowy towar. Tutaj trochę doświadczenia. Mhm. Trochę doświadczenia. Dobra, mamy tutaj trochę doświadczenia, poczekajcie. Yy, dźwięki, odgłosy wyłączone. Yy, dobra, no tutaj założymy sobie to i poakatujemy sobie kogoś. O. Yy, walnęliśmy mu krytykala. Już po sześćdziesiąt, to jest dużo już. Widać. Yy, no to dobra, no to walimy im. I pięknie. No, sto dziewięćdziesiąt honoru. Ładuje się. Mamy to. Weź pojedynek. Dobra. Dziękujemy. I proszę bardzo, już mamy coś na dwadzieścia. A to będę sobie na trzydzieści i mamy na trzydzieści. Eee, top ten. Bohaterzy kropka P L. sto trzydzieści. Okej. Okej. Zobaczymy, co to daje. No zobaczcie. Trochę więcej tego. No to to sobie możemy sprzedać. I to na razie już tak wygląda. Zaatakujemy sobie może to Odo. Z czym przedtem przegraliśmy. A teraz wygramy. Pięknie. On stracił honor. A my z nim wygraliśmy. On tam ma dużo H P, ale nic z tego. Ja z nim wygram. Że mamy trzysta tego. Jeszcze raz z nim wygramy. I dostajemy znowu honor.
I proszę bardzo, punkty doświadczenia i jedna oponeczka. Już jedenaście oponek. Uuu. No to tu możemy sobie dodać może trochę tego, tego i tego. Nabijemy coś tam. Wszystko po dwadzieścia pięć. I proszę bardzo, trzeci level. Eee, kaska, kaska. Uuu. Możemy sprzedać. Tutaj jakiś golden Geppetto. No. Towarzysza mają. Fajny kociek. A ten ma, widzę, że dobry... Do... No. Dobry ma. Dobra. No to tutaj możemy sobie zjechać na dół. Bohaterzy. On ma dużo H P. sto... No, dużo ma. Dobra. Yy, zadanie nadzwyczajne. Tutaj to możemy sobie punktuć trening, praca. Yy, oczywiście takie rzeczy. No tutaj sobie możemy weźmiemy jakąś misję. Może tam. I sobie wejdziemy, ja sobie włączę P L trzy. No to tutaj dostajemy kaskę, mam towarzysza. Yy, o, może sobie to, to, no to teraz. Drugi seta. Pyk. Dobra, no to rozpocznijmy. Eee, znowu jakiś błąd. No dobra, no to... Yy, dobra ludziska, już jestem z powrotem. Błędy techniczne, Cube World mi się włączył. Mm, e, I tutaj wspomagacz umiejętności i wspomagacz tego. To jest oczywiście podstawa. I oczywiście jakiś item. Ech. A widzicie, staty teraz super, co nie? No już wszystko na trzydzieści, no. No zobaczcie, no nie dopiero co zaczęliśmy i już takie statystyki. No. Zobaczmy, jestem od niej lepszy. No może nie. E, no to dobra, no to sobie włożymy jakąś misję. To są... Dobra. E, poczekajcie. Kontynuuj. Teraz niech się odwiruje, a my coś porobimy.
No to to mamy jeszcze parę minut, parę sekund i skończyła się misja. Proszę bardzo. Yy, jak się to załaduje, to... Proszę bardzo, czwarty level. Yy, dodajemy to. Kolejny weź udział. I proszę bardzo, nowy. O, i możemy sześćset, fajnie. Naprawdę super. No to teraz.